Witam, to jest Stomolko, a w tej recenzji znów zajmę się Jestą, tym razem Master Grade'em. Powtarzając się z poprzednią recenzją, Jesta to mass product z serii Gundam Unicorn, Mobile Earth Federation Space Forces, taki Jegan tylko do zadań specjalnych. W kwestii designu to znów większość detali Jesty to są bryły geometryczne, które są równie rozłożone po częściach pancerza Jesty. Aczkolwiek wiadomo, to już Master Grade, więc mogę sobie pozwolić na więcej detali i w tym przypadku zachowujemy oczywiście wszystkie detale, które były w wersji HG, dodajemy lepszą separację kolorystyczną oraz w tym przypadku nawet panel lining, ponieważ tak na przykład naramienniki, jak i łydki dostały elementy podziału pancerza, takie sztuczne, wyryte po prostu w elementach plastikowych, dzięki czemu tego mobila możemy ulepszyć panel linerem, ale już bez tego wygląda zarąbiście, plus panel liner tak naprawdę w tym przypadku sprawdzi się tylko i wyłącznie na przykład w przypadku ud czy tych detalach na łokciach, ponieważ czarny panel liner niezbyt jest dobrze widoczny na takim ciemniejszym plastiku, no a większość Jesty jest właściwie wykonana z takiego mocno ciemnego, granatowego plastiku. W temacie dodania detali, jak widzicie, w zestawie dostajemy trochę naklejek z oznaczeniami, głównie Federacji Ziemskiej. Wiadomo, szkoda, że naklejki, a nie waterdekale, no ale waterdekale są czymś, co dostajemy raczej tylko i wyłącznie w modelach WRK. Natomiast wraz z Jestą dostajemy także takie oto dry transfery. Polegają one na tym, że wycinamy sobie, tak jak przy waterdecalach, ten dekal z tego plastiku, dokładamy do elementu, na którym chcemy położyć ten dekal i przyciskamy czymś od strony zewnętrznej, przez co przenosimy ten dekal na element pancerza, co ma taki plus, że tak jak w przypadku naklejek oraz troszeczkę też water decali, mamy widoczny ślad dookoła dekala, który mówi nam, że to jest coś doklejonego. Tak w przypadku dry transferu czegoś takiego w ogóle nie ma. Jest to jak water decal, który położymy, nałożymy na niego chemię, a potem jeszcze przykryjemy lakierem, przez co powiedzmy, że łączy się wizualnie z całym pancerzem. Wielu ludzi bardzo lubi takie dry transfery, ja osobiście nie jestem ich fanem, używałem ich raz do Master Grade Exi i fakt faktem, wyglądają one bardzo ładnie, ale jestem wielkim fanem water decali. Uważam to, że można je położyć i tak długo jak są mokre, tak długo jeszcze dostosować ich ułożenie, a w przypadku dry transferów, szczególnie w sytuacjach, gdzie jakiś dekal musimy dać na miejsce, które jest w jakimś wklęsłym elemencie, to bardzo trudno jest wtedy taki dry transfer nałożyć na element, trudno jest go ocierać od zewnętrznej strony, plus ja osobiście miałem mnóstwo problemów z tym, aby ułożyć ten dry transfer równo i potem jeszcze równo go trzymać w trakcie ocierania go z drugiej strony. Są to wady, które w gruncie rzeczy możliwe, że są tylko i wyłącznie moją nieporęcznością. No jestem też osobą, która maluje swoje modele tak jakimś kolorowym lakierem, jak i potem top coatem, więc w moim przypadku nawet nałożenie water decali daje bardzo podobny efekt, po oczywiście kilku warstwach lakieru, a dry transfery są raczej dla ludzi, którzy budują swoje modele out of box, ewentualnie dodając im panel lining. Tak więc osobiście widzę dry transfery jako wadę modelu, ale z drugiej strony ktoś może uważać je za zaletę.
Tak jak poruszałem kwestię w przypadku HG, że wiele elementów było niepoprawnych kolorystycznie, tak tutaj te dysze, te dysze, te elementy tutaj na naramienniku, te detale tutaj i tutaj, jak widzicie te dysze tutaj, nawet ta dysza tutaj, nawet jej wnętrze. Wszystko to jest poprawione, jest tak, jakie ma być. No i oczywiście to znaczy Federacji. Jedyne, co w sumie nie jest poprawione, to stopy. Jak widzicie, tak jak HG ma on je w jednym kolorze, co najwyżej to wnętrze stopy tutaj jest w kolorze frame'u, a według ilustracji z instrukcji powinny one mieć dużo więcej koloru i w sumie większość tego dałoby się bardzo łatwo uzyskać poprzez element w kolorze szkieletu od wewnątrz. Tak więc szkoda, że tutaj z tego nie skorzystali. To, co robi na mnie duże wrażenie, to głowa Jesty. Tak jak w przypadku HG Jesty, ta głowa i tak była już świetna, tak tutaj jest po prostu niesamowita. Naprawdę bardzo fajnie się na nią patrzy i nie wiem, czy to będzie widać, spróbuję to pokazać, ale ten detal, który... O, tutaj będzie widać w sumie. Widać chyba, nie? Teraz w tym momencie. Ten detal, który nadal nie wiem, czy są kamerami dodatkowymi, czy nie, widać tutaj w tym miejscu, tak więc jest bardzo duża dbałość o detale, chociaż nie bardzo to widać, bo większość tego modelu jest bardzo pusta, jak na przykład uda. Dodali tutaj co prawda takie detale po bokach, ale oprócz tego one są bardzo, bardzo płaskie. Tutaj jest podział części, który ma pewną grubość nawet. No ale jest oczywiście podział elementów, mamy przód i tył uda. Trochę pododawali nam detali frame'u od wewnątrz. Mamy też trochę detali pod pancerzem na samym szkielecie, głównie w okolicach torsu, no ale to oczywiście po nałożeniu pancerza nam ginie oraz też nie jest to jakaś wybitna ilość detali, nie jest to na pewno poziom na przykład Master Grade Barbatosa, ale miło, że cokolwiek tam pododawali. To, co natomiast mamy, to oczywiście otwierany kokpit, aczkolwiek tutaj może być problem, zaraz zobaczymy, czy teraz też go będę miał, bo czasami kokpit lubi się po prostu nie otwierać. To mechanizm, który jest dość sztywny, miałem wcześniej z nim dość duże problemy, że element, który teraz próbuję pociągnąć, się wyczepiał zamiast pociągnąć do przodu. Tak jak teraz, ale jak sobie poradzimy jakimś narzędziem, przywrócę sobie ten tutaj pancerz i jak jeszcze otworzymy górną część, co też do łatwych nie należy, to otrzymujemy kokpit razem z pilotem w środku. Jeszcze nie pomalowanym, bo jeszcze Jesty nie malowałem, ale oczywiście kiedyś się doczeka. Kokpit od środka jest okrągły, co jest poprawne względem anime, bo w tym czasie UC już montowano w mobilach okrągły kokpit, który miał dookoła ekrany, dzięki czemu pilot widział wszystko, co jest wokół niego w 360 stopniach. A to, że jest okrągły, możemy zobaczyć, wyjmując tą część z głową, dlaczego ona jest osobno, to zaraz. I tutaj, jak widzicie, jest dach kokpitu, w którym znajduje się pilot. W kwestii tego, dlaczego ten element z głową i plecakiem jest tak łatwo odczepialny, jest to, że w tym miejscu tutaj mamy miejsce na LEDa.
Jak sobie wyjmiemy głowę Jesty, to możecie zobaczyć, że jej staw szyjny jest przezroczysty, właśnie po to, aby w tym miejscu przepuścić światło do szyi. Niestety ja takich LEDów bandajowych nie posiadam oraz słyszałem opinię, że są strasznie słabe, więc nie chce mi się wydawać chyba 40 zł, więc nie chce mi się wydawać około 40 zł na LEDa, który raz działa, raz nie i łatwo się psuje. Tak więc jedyny sposób, w jaki mogę wam spróbować pokazać, jak oko Jesty jest oświetlane, to używając mojego drugiego telefonu i ustawiając jego latarkę pod właśnie to miejsce i jak widzicie, cały wizjer w sumie Jesty, nie tylko oko, się świeci, łącznie z tą kamerą na górze oraz z tutaj kamerą z tyłu. Tak więc bardzo fajne oświetlenie. W tym momencie nawet z tej pewnej odległości od kamery wyraźnie widać te cztery dotykowe kamery po bokach Pono Eye'a, o których mówiłem w poprzednim filmie. Tak więc bardzo, bardzo fajnie. Tak więc jeśli ktoś nie lubi swojego portfela, to może sobie dokupić LEDa od Bandai'a i go tutaj wstawić. To, co różni wersję HG oraz Master Grade'a, pokazałem. Tak więc w tym momencie mogę przejść do akcesoriów, które w gruncie rzeczy są tym samym, co dostajemy w przypadku HG. Paru elementów nie dostajemy, ale to, co dostajemy, rekompensuje tą stratę. I tak jak w przypadku HG, zacznę od karabinu, do którego przy układaniu stan zgubiłem magazynek. I tak w tym przypadku już karabin ma wyczepiony magazynek, tak więc możemy ustawiać Jestę w różnych pozach, jak na przykład przeładowuje swoją broń. Z różnic, no to tym razem ta rączka jest ruchoma, możemy trochę ją ruszać do przodu, do tyłu. Nie ma takiego płaskiego elementu plastiku między jedną lufą a drugą, przez co broń wygląda o wiele ładniej. Mamy też oczywiście o wiele więcej detali. Celownik tym razem ma przezroczysty element plastiku oraz w rękojeści jest taki mały dzyndzelek, który możemy wysunąć i właśnie tym dzyndzelkiem przyczepia się karabin do dłoni Jesty. Ja lubię sobie do tego wyczepić tą całą dłoń, bo jest to po prostu o wiele prostsze w tym momencie. Tutaj też taki element musimy sobie wysunąć na bok i jak to zrobimy, to możemy włożyć w to miejsce karabin. Trzyma się nawet, nawet mocno, jest to podwójne mocowanie. No i od tego, ile spędzimy nad pozowaniem tych palców, zależy to, jak ładnie to będzie wyglądało. I mogę teraz przywrócić dłoń na swoje miejsce. No i dzięki temu Jesta ma swój karabin. Teraz możemy jeszcze przywrócić magazynek, licząc na to, że zostanie na swoim miejscu, bo nie jest to pewne. I możemy drugą dłoń ułożyć na drugiej rękojeści, co nie jest najprostsze, ale jest do zrobienia. Dzięki czemu Jesta ma lepszy chwyt na całym karabinie. No i przy odpowiednich pozach, na pewno nie przy tej, wygląda to o wiele bardziej kozacko. W temacie broni otrzymujemy też dwa Beam Sabery i tak samo jak w przypadku HG, jeden w sumie jest nam niepotrzebny.
Ponieważ Jesta posiada tylko jeden Beam Saber. No i tak samo jak w przypadku HG, jest on przechowywany tutaj na przedramieniu, tylko tym razem, aby się do niego dostać, musimy ten element uchylić i w tym momencie możemy cały ten Beam Saber na tym tutaj zawiasie wysunąć do dołu, na przykład symulując, jak tą ręką Jesta chwyta ten Beam Saber. Jak go wyjmiemy, to zobaczymy, że tak samo jak karabin, ma on ten taki dzyndzelek, który po wysunięciu go daje nam mocowanie, którego po wychyleniu możemy do tak samo jak wcześniej przygotowanej dłoni go wczepić. Palce dajemy tak, jak się da wokół Beam Sabera. Wiem, wygląda to słabo, ale potem powiem Wam dlaczego. I teraz na górę możemy dać Beam Saber i przewracając dłoń na swoje miejsce, daliśmy Jeście jej dwa akcesoria ofensywne. I jeszcze pozostawiając w temacie, jak tak jak mówiłem, dostajemy ten oto magazynek, który możemy wyjmować, ale nie jest to jedyny magazynek, który dostajemy. Dostajemy ich konkretnie cztery. Cała reszta jest tutaj w drugim przedramieniu Jesty. Możemy sobie je na spokojnie wyjąć. Reszta się, powiedzmy, że jakoś trzyma, przy raczej większym trząśnięciu tą częścią raczej wypadną, ale tak to się trzymają i w tym momencie możemy czepić kolejny magazynek do karabinu, co umożliwia nam kolejne różne pozy, jeśli oczywiście będzie nam się chciało pozować jej dłonie. No i karabin ma jeszcze jedno zastosowanie. Otóż jeśli tą rączkę sobie obrócimy tutaj w ten sposób, to karabin ten możemy przechowywać na Sheer Armorze Jesty w tym oto miejscu, w ten oto sposób. I nie jest to takie super mocne mocowanie, ale wciąż jest to mocowanie raczej lepsze niż w przypadku Zaku, którego niedawno recenzowałem. Tak więc duży plusik dla Bandai za danie nam możliwości przechowywania karabinu gdzieś indziej niż w dłoni. No i teraz możemy przejść do bardzo fajnej części, czyli do tarczy, która w porównaniu z HG, jak widzicie, posiada już takie kolory, jakie powinna posiadać. Posiada znaczek Federacji, posiada nawet dwa oddzielne kolory granatowego na sobie. Posiada białe granaty. Tutaj, jak widać, całość jest w kolorze frame'u, tak więc bardzo fajnie. No i tutaj, co prawda, ta część rączki wciąż jest nieruchoma, aczkolwiek tutaj jak najbardziej się rusza. No i oczywiście mamy to całe ramię, które w przypadku HG było jednym elementem, było wymienialnym elementem, w zależności czy chcieliśmy bardziej złożony czy rozłożony look tego ramienia. Tutaj dostajemy ramię z kilkoma punktami ruchu, tak więc możemy modyfikować jej pozycję, a przyczepiamy do Jesty ją w tym miejscu. Nie musimy tym razem niczego wymieniać, po prostu wczepiamy ramię do tego elementu. Możemy go wczepić tak z tej strony, jak i z tej i wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Można to ułożyć w bardzo różnych pozach. No i też oczywiście możemy w to miejsce przełożyć dłoń, czego raczej nie będę pokazywał i dlaczego to powiem Wam później. No ale tak czy siak bardzo fajnie, że możemy na przykład złożyć to ramię i przechowywać tarczę w taki sposób. To jest taki bardziej stacjonarny, domyślny, co nie? Możemy też ją przenieść do tyłu. Tutaj, jak to na Master Grade'a, mamy dużo więcej możliwości niż w przypadku High Grade'a. I jeszcze, bo bym zapomniał, to tutaj, oczywiście też było w High Grade'zie, to są granaty takie dodatkowe, które co prawda mają mechanikę otwierania tego magazynu z tymi granatami, dzięki czemu Jesta teoretycznie mogłaby sobie wyjąć taki granat, ale niestety wszystkie te granaty to jest jeden element przytrzymywany od środka. Teoretycznie można byłoby to wyczepić, ale ja zbytnio nie widzę sensu, bo te granaty są po prostu takie nijakie, zwykłe, tak więc wolę już je te wszystkie przechować tutaj i wręcz nawet je zignorować. Ostatnim akcesorium typowym dla Master Grade'a jest brak miejsca do łączenia z podstawką akcji, ale też oczywiście typowo jak na Master Grade'a dostajemy adapter do podstawki akcji, który możemy tutaj w krocze wczepić i w tym momencie możemy użyć oczywiście nie Action Base'a dwójki, a Action Base'a jedynkę, który jest rozmiarem dostosowany właśnie do Master Grade'ów. No i bez problemu utrzymuje on ciężar Jesty, dzięki czemu możemy robić nią pozy powietrzne, co oczywiście zawsze bardzo fajnie wygląda na półce. Jeszcze prawie zupełnie bym zapomniał, że oczywiście tak jak typowo w Master Grade'ach dostajemy figurkę pilota. Nie jest to żaden konkretny pilot, jest to po prostu jakiś no-name, jakiś żołnierz Federacji, typowo jak dla Master Grade'a, figurka pilota w skali. W temacie pozowalności, tak jak już mówiłem, głowa jest osadzona na pojedynczym stawie kulkowym, który pozwala nam na taki ruch do dołu, taki do góry, lekki na boki, oczywiście obrót 360 stopni. W plecaku dyszę możemy lekko przechylić. Nie wiem, czy to jest do końca pozowalność, którą przewidzieli, czy która po prostu jest wynikiem tego, jak to jest zbudowane, ale raczej jest czymś przewidzianym. Dalej, żeby Wam pokazać następny ruch, to wyjmę na chwilę ramię i tutaj standardowo mamy staw, który pozwala nam wychylić rękę do przodu, z tym, że ten staw jest ciekawy pod tym względem, że tutaj, jak widzicie, jest pewien mechanizm, który po pierwsze daje taki lekki ruch jakby jakichś mechanizmów, więc bardzo fajny detal. A po drugie bardzo usztywnia ten staw, dzięki czemu jest on o wiele bardziej stabilniejszy, co jest na duży plus. Naramiennik jest osobno od ramienia, może się lekko względem niego ruszać, na pewno może się ruszyć o tak do góry. Całe ramię może się poruszyć tak do góry, tak więc taki średni wychył. Możemy oczywiście całość obrócić o 360 stopni, tak samo jak ten staw w ramieniu. Staw w łokciu jest podwójny, mamy taki wychył, który nam odsłania tutaj mechanizmy, oraz drugi, ten, który był też w HG, i oba pozwalają nam na pełne zgięcie. I teraz temat dłoni. Temat dłoni celowo omijałem, teraz go będę musiał poruszyć. Otóż mamy tutaj takie dłonie, które są dość... O, tutaj jeszcze powinien być ball joint, który po prostu został tutaj, ale to nic. I tak, Master Grade mają różne rodzaje dłoni. Mają dłonie, gdzie po prostu zamieniamy palce, mają dłonie, gdzie mamy ruchomy palec wskazujący, kciuk i oddzielnie trzy pozostałe palce. Natomiast ta tutaj dłoń to jest coś w stylu tego frame'u z Real Grade'ów, gdzie mamy Dwa rodzaje plastiku, które, jak dobrze rozumiem, są odlewane albo w tym samym czasie, albo w podobnym, w tej samej formie tak czy siak, co tworzy nam takie ruchome dłonie prosto z wypraski. I to byłby duży plus, bo dzięki temu mamy dłonie, które rozmiarem pasują do Master Grade'ów, nie mamy ekstremalnie małych elementów i jednocześnie mamy dłonie, które są w pełni ruchome. Możemy ruszyć każdym pojedynczym palcem i każdym pojedynczym ich stawem. Natomiast te dłonie z mojej perspektywy mają pewną wadę. Otóż są takim trochę granatem odłamkowym i to na pewno uda mi się teraz pokazać, pokazując ich pozowalność. No to tak, mamy ten ball joint tutaj, który oczywiście działa jak normalny ball joint, więc mielibyśmy taką typową prawie dla każdego Gundama ruchomość. Następnie tutaj mamy staw, który pozwala nam tą dłoń zginać, więc o i właśnie, i ten staw wypada, ale sam ruch jest bardzo fajny. Następnie kciuk, i kciuk jest najbardziej w sumie stabilną częścią całej dłoni. Mamy tutaj ball joint, tutaj coś, co też wygląda jak ball joint, ale w gruncie rzeczy, jak się tutaj przyjrzycie, to ten element ruchomy jest jedynie zawiasem, który pozwala nam na zgięcie tego kciuka, tylko że właśnie problem jest taki, że... O, udało mi się. Problem jest taki, że te stawy bardzo ciężko chodzą, przez to właśnie jak są tworzone. Tutaj następnie znowu mamy ball joint z jakiegoś powodu, no ale okej, pozwala nam na ruch tą częścią kciuka, no i na końcu mamy staw zwykły, zawiasowy, który pozwala nam ruszać końcówką kciuka. No i teraz właśnie te palce. Każdy z nich jest zbudowany praktycznie w identyczny sposób. Tak jak mówię, jest ten ball joint i następnie mamy staw zawiasowy. Tylko że ten staw jest cholernie sztywny, prosto z pudełka. Teraz, jak widzicie, udało mi się nim zgiąć, dlatego że jest to palec, którego właśnie testowałem do tego, jak to będzie wyglądać i jak widzicie, palec mi się odczepił. I jest to bardzo częste, tym bardziej jeśli chcecie poluzować właśnie ten pierwszy staw zawiasowy, ponieważ praktycznie za każdym razem, jak próbowałem go choćby ruszyć, nawet nie obluzować, tylko po prostu ruszyć, to prędzej wyjmowałem staw kulkowy, o właśnie, aniżeli ruszałem tym stawem zawiasowym, który odpowiada nam za takie lepsze zgięcie tego całego palca. O, udało mi się, teraz pewnie już będzie luźniejszy. Tylko że no właśnie pierwsze jego obluźnienie powoduje jego wypadnięcie z tego stawu, ale jeśli już palec wam stąd wypadnie, to trzyma się on lekko gorzej. Nie trzyma się fatalnie, bo wciąż mogę nim tym palcem ruszać, jak widzicie, i on nie wypada, ale jest luźniej niż bazowo. Ale już tam mniej marudząc, no to tutaj mamy znów kolejny staw w tym miejscu i znowu końcówka palca jest oddzielnym stawem, więc z jednej strony są to dłonie, które są naprawdę bardzo, bardzo, bardzo pozowalne i na pewno jeśli ktoś ma cierpliwość, to bardzo fajnie będzie je układać. Natomiast dla mnie ten problem tutaj z tym stawem zawiasowym pierwszym jest zbyt duży, aby komfortowo mi się te dłonie układało. I następnie, jeśli dobrze pamiętam, to tutaj jest tylko i wyłącznie jeden staw kulkowy, który pozwala nam na przechył Do przodu, bardzo lekki, przechył do tyłu, nawet mocny. Widać, jak się ta część z kokpitem unosi. Mamy lekkie ruchy na boki i ten element, jak i ten element taki jakby z rurkami. Są to oddzielne elementy, które też się oddzielnie od tego stawu ruszają, jak widzicie, kiedy nim obracamy. Nie możemy też go w pełni obrócić przez blokowanie tych wszystkich elementów, ale no, wydaje mi się, że coś takiego jest nawet sensownym zakresem ruchu. W sensie, no okej, jest niskim, ale no rzadko kiedy będziemy potrzebować czegoś bardziej zgiętego niż to. Skirt Armor, no to tak, no typowo przednie klapy są osobną częścią, to Master Grade, prawda? To, co jest nietypowe, to jest to, że mamy bardzo podobne mocowanie bocznych Skirt Armorów, co w High Grade, przez co i nie bardzo są sensownie wyginające się na boki w tej osi i lepiej jest po prostu sobie je obrócić. I z tyłu oczywiście tylny Skirt Armor się rusza, bo jest to Master Grade, a nie jakiś tam High Grade. Z tym, że trzeba uważać, żeby nie przesadzić, bo łatwo się te ball jointy wyczepiają, więc to jest taki maksymalny zakres ruchu. Tutaj coś w ogóle blokuje też, chyba te rurki. Tak czy siak mamy taki wychył nogi do przodu. Bardzo podobny jak u High Grade'a, nawet do tyłu, przez to, że mimo ruchomości tego Skirt Armoru to nie jest on zbytnio ruchomy. I teoretycznie to mogłoby być trochę lepsze, ponieważ jak sobie ten staw wyczepimy, to tutaj jak widzicie jest taki jeszcze jeden staw, który teoretycznie mógłby nam obniżyć całe udo. Z tym, że ja mam pewne z nim problemy. Otóż nie potrafię nim ruszyć. Patrzyłem specjalnie w instrukcję, nie widziałem żadnej blokady tego ruchu, więc nie wiem, coś musiało mi się z tym mechanizmem stać, że nie chce on mi się ruszyć. A też nie chcę przykładać zbyt dużej siły, żeby sobie tego stawu nie połamać, ponieważ naprawianie takiego stawu jest cholernie ciężkie i nie zamierzam się w to pakowywać, więc no wiedzcie, że tutaj ten staw jest, aczkolwiek no ja mam z nim pewne problemy. Tutaj mimo, że wygląda, jakby całe udo było zabudowane, to na całe szczęście mamy na górze wycięcie, dzięki czemu mamy prawie pełny szpagat. No niestety wciąż prawie, wciąż ten element lekko blokuje, ale i tak fajnie. Jeśli chodzi o kolano, to tak, mamy takie oto zgięcie, które w sumie jest fatalne, to nawet nie jest 90 stopni, nie? I można by było powiedzieć, że jest to pozowalność fatalna, jeśli chodzi o kolano, aczkolwiek Bandai tutaj zrobił coś bardzo fajnego, otóż daje nam możliwość wysunięcia tego stawu, przez co staje on się stawem podwójnym i mamy takie oto zgięcie. Bardzo, bardzo fajny mechanizm. Ta dysza silnika się lekko rusza razem z tym elementem. No i już przechodzimy do stopy. I jeśli chodzi o stopę, to tak. Mamy tutaj staw kulkowy, jak widzicie. Oraz jakby ta część stopy nie jest przyczepiona tutaj do stopy, tylko z przodu. Tak więc tutaj mamy drugi ball joint i te dwa stawy sumarycznie razem dają nam takie zgięcie na bok, czyli w sumie coś, co pomaga szpagatowi, bardzo fajnie.
Taki na bok, chyba nawet trochę większy. Taki do przodu, więc naprawdę bardzo, bardzo fajny i nie wygląda to w sumie sztucznie. Wygląda to jak coś zaplanowanego. No i jeśli jeszcze odchylimy sobie te elementy, to taki ruch do tyłu. Więc niezbyt dużo, ale wciąż coś. Tak więc całościowo, w sumie tak samo jak w przypadku High Grade'a, jest to pozowalność bardzo typowa na Master Grade'a. Nie ma tutaj nic takiego specjalnie szczególnego, ale też zarazem nie ma tu nic, co super by nam ograniczało możliwości pozowania tego modelu. Tak jak wcześniej, porównanie rozpoczynam od HG Jesty, teraz HG Jegan, Master Grade Unicorn, Master Grade H Magnum 2, RG Dziadek, którego niedawno zapowiedzieli wersję 2.0, no i porównanie z HG Calibarnem, Master Grade Barbatosem, no i Perfect Grade Axiom. I w ramach czegoś nietypowego, bo akurat mam taką okazję, sam tors HG Gundam Unicorna. Podsumowując, Master Grade Jesta to taki sam case jak w przypadku High Grade Jesty. Jest to bardzo standardowy Master Grade, który nie ma jakiejś swojej dużej wady, może poza faktem, że jest zrobiony na polikapach, ale to przypadłość wielu starych Master Grade'ów, oraz nie posiada też żadnego super ekstra gimmicku. Posiada oczywiście to miejsce na LEDa, ale no nie dostajemy LEDa w zestawie, więc byłbym skłonny prędzej dać to na wadę, aniżeli na zaletę. Ale mimo wszystko wciąż uważam, że Master Grade Jesta to model lepszy niż High Grade Jesta, ale niewiele, dlatego Master Grade Jesta dostaje Cyan Baga. Na Orange Baga czegoś mi brakuje, może właśnie tej stabilności, której brakuje Jeście przez budowę polikapową, czy przez to, że na przykład magazynki lubią odpadać. W przeciwieństwie do Jesty uważam, że w tym przypadku jakby wydali Master Grade Jestę 2.0, to ta podobałaby mi się już o wiele bardziej, dostałaby na spokojnie Orange Baga albo nawet Red Baga. No bo w gruncie rzeczy nie ma tutaj dużo rzeczy do poprawy, a polikapów w obecnych Master Grade'ach już nie dostajemy, tak więc choćby to byłoby już lepsze od tego modelu, który recenzowałem dzisiaj. Ale na tą recenzję to już będzie wszystko, tak więc komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeśli film wam się spodobał. Na razie.